To jest koncepcja żłobka albo program funkcjonalno-użytkowy. Żłobek jest zlokalizowany w granicach ulicy Murarskiej i ulicy Kolejowej. Ta część jakby z przodu do nas, ona jest wyższa. To na piętrze w tej części będą gabinety lekarskie. 4 gabinety lekarskie lokalizujemy i gabinety lekarskie będą obsługiwać żłobek i będą obsługiwać nasze szkoły i przedszkola. Czyli będzie to obsługa specjalistyczna. Na pewno decydujemy się na gabinet stomatologiczny, czyli to nie jest przysłowiowa plomba, tylko to będzie usługa specjalistyczna, specjalistyczne badania. On nie ma podpiwniczenia, jest na gruncie, 39 miejsc parkingowych wokół tego obiektu. Te miejsca parkingowe lokalizowane są wzdłuż ulicy Kolejowej i wzdłuż ulicy Murarskiej. Standardy wysokie, tak jak określiliśmy projektantom. Koszt między 10 a 12 milionów złotych z pełnym wyposażeniem. I to też jakby parę zdań komentarza, bo uzyskujemy czy czytamy informacje, że ach, no jest zapaść inwestycyjna na 2013, to tych inwestycji jest na poziomie 6-7 milionów. Szanowni Państwo, no to jest zawsze początek roku. Jeśli my w sposób jednoznaczny dajemy taki przekaz, że te inwestycje zostały tak drastycznie ograniczone. Pani skarbnik o tym mówiła, to jeśli dodamy 10 milionów do 6 czy 7, to jest 17. Czyli ja bym wolał operować takim stwierdzeniem, że poziom roku 2012. Trudno jest mówić o poziomie inwestycji na początku roku, kiedy do dyspozycji są środki zewnętrzne, czyli środki unijne, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, bo tu te środki są jakby w programie Maluch określone. Dopiero o tych wydatkach inwestycyjnych można powiedzieć no bliżej w połowie roku, ale dodatkowe środki inwestycyjne to nie tylko budowa żłobka.
Bo to jeszcze jest rewitalizacja osiedla przy ulicy Zwolińskiego. Jesteśmy na liście rezerwowej, ale jesteśmy tuż, tuż. No jest też jakby spora gwarancja, czy duża gwarancja pozyskania środków z klastra, czyli jak dodamy te wszystkie środki inwestycyjne, to może okaże się w drugiej połowie roku 2013, że na inwestycje wydaliśmy więcej niż w roku 2012. Ale wracam do koncepcji żłobka. To jest ten widok od ulicy Kolejowej. Jeszcze mamy jedno zdjęcie, to go za chwilę pokażemy. I na ile miejsc jest ten żłobek? Przewidujemy na 75 miejsc, czyli 5 grup po 15 dzieci. W tym jedna grupa dla dzieci powyżej 20 tygodni, czyli to jest <laughs> ta bariera, ten okres, kiedy dziecko do żłobka może być przyjęte. Ale ja osobiście oglądaliśmy taki oddział, gdzie dzieci po 20 tygodniu życia przebywają i te oddziały liczą po 25 osób. Standard kuchni, całego zaplecza jest bardzo, bardzo nowoczesny. Jeszcze próbujemy podglądać gdzie indziej. Projektanci znają doskonale normy. Dokumentację powinniśmy mieć w całości z kosztem na koniec miesiąca marca. Tak, panie Pawle?
Tak, tak jest przewidziane w umowie.
Czyli koniec pierwszego kwartału będziemy mieli dokumentację. Czyli to jest układ litery L i pozostała część działki, tak jest, to jest przewidziana również pod drugi budynek w kształcie litery L w drugim etapie, czyli w tym drugim budynku zlokalizowana byłaby warsztaty terapii zajęciowej z możliwością całodobowego pobytu i świetlica środowiskowa.